Witam wszystkich, którzy chcą posłuchać troszkę nowych informacji o badaniach mineralogicznych skorupek ślimaków, małży, mięczaków generalnie. To jest praca magisterska Kasi Paszek, bardzo ładnie przygotowana. Ja byłem promotorem. <clears throat> Jest na tyle ładnie i starannie przygotowana, że spokojnie można ją przedstawić tutaj właśnie w YouTubie, żeby Państwo zobaczyli, jak to mineralogia rzecz tych muszelek wygląda. Najpierw parę słów takiego wprowadzenia Kasia przygotowała. No, gatunków jest sto pięćdziesiąt tysięcy, więc tego jest mięczaków jest sporo. Żyją właściwie w, w każdym środowisku. No i e, początki to wczesny węd, to jest ponad pięćset pięćdziesiąt milionów lat temu. Rozmiary od milimetrów, czy nawet dziesiątek milimetra do dwudziestu metrów. Kalmary takie są wielkie. No i tutaj wyróżnia się najstarsze ślimaki, które pojawiają się w Kambrze, czyli to sześćset mniej więcej milionów lat temu. I e, małże, które pojawiają się też w Kambrze i w łódkonogi pojawiają się w, w Ordowiku. Trzeba powiedzieć parę słów o tym, jak te muszle się tworzą. Wszystkie mięczaki mają po stronie grzbietowej płaszcz. To jest taka struktura biologiczna, która wytwarza taką masę mineralno-organiczną, z której budowana jest skorupka, czyli pancerzyk, też inaczej mówiąc. Muszlowce wytwarzają na powierzchni płaszcza pole muszlowe. Powstaje tak zwany fałd periostracum, czyli oskórek, i tam jest produkowana mieszanina białek i wielocukrów. Tutaj jest taki obrazek. Zresztą za autorami to nie jest nasza, że tak powiem, działalność, tylko tutaj są autorzy podani. I między periostracum a płaszczem ma miejsce budowa matrycy mineralnej, w której krystalizuje węglan wapnia. Możecie sobie Państwo tutaj to, że tak powiem, prześledzić. Gruczoły płaszcza produkują warstwę organiczną, która jest wydzieliną gruczołów. Najpierw jest płynna, ta wydzielina potem ulega zestaleniu i daje twardą muszlę.
Martwy wytwór płaszcza to jest periostracum, zewnętrzna warstwa organiczna, która jest zbudowana ze związku organicznego zwanego konchioliną. Ostrakum to jest warstwa krystaliczna utworzona z węglanu wapnia, reprezentowanego przez kalcyt lub aragonit. To są dwie modyfikacje węglanu wapnia C A C O trzy. I hipostrakum to jest perłowa warstwa wapienna. Często właśnie w muszlach widzi się takie pobłyskujące kolorowo powierzchnie i to jest właśnie ta część wewnętrzna, opalizująca, zmieniająca zabarwienie. Perły też to mają, prawda, takie często są opalizujące, no ale wiele muszli od wewnątrz właśnie ma takie zabarwienie specjalne, powiedzmy sobie perła w różnych odcieniach kolorystycznych. To się nazywa hipostrakum. Teraz jeśli chodzi o typy struktur muszli, zarówno mięczaków, to znaczy mięczaków zarówno ślimaków, jak i małży, to jest struktura perłowa, wyróżnia się, płatowa, pryzmatyczna, strefa skrzyżowanych płytek, zaraz pokażemy tutaj na obrazkach, strefa sferyczna i homogeniczna, czasem granul-, granularna, nie zawsze, ale często. I tu mamy obrazki, rysunki pokazujące, jak wyglądają te poszczególne mikrostruktury muszli małży na przykład. A to jest ta perłowa, B skrzyżowana, w ten sposób układ kryształków wygląda, pryzmatyczna C. I to też nie jest nasza wiedza, ani Kasi, ani moja, to jest z książek wzięte. Kasia była na wakacjach w Lido, koło Zato-, nad Zatoką Wenecką, koło Wenecji, tutaj. I do pracy magisterskiej nazbierała różnych ślimaków i małży, które przywiozła do Krakowa na A G H i potem pokażę pań-, Państwu, co tam w tych strukturach ewentualnie jest, jakie są ciekawostki. Badania były robione klasycznie, klasyczne, mineralogiczne, obserwacje mikroskopowe w, w mikroskopie optycznym, mikroskopia elektronowa, scanning electron microscopy połączona z analizami chemicznymi i dla wybranych próbek były robione badania rentgenowskie dyfraktometryczne.
Tutaj są podane wyniki badań i one są podane w dwóch grupach, ślimaki i małże. Tutaj są przykłady po łacinie e, nazwanych ślimaków. To jest wzięta identyfikacja z odpowiednich książek. I małże również. Tych małży było dwa, cztery, sześć, siedem, a ślimaków dwa, cztery, sześć. No i tutaj są makroskopowe zdjęcia ślimaków z nazwami podpisanymi, jak wyglądają. No i one były brane do badań, cięto muszelkę i brano z niej warstewkę cienką i brano, robiono z tego szlif mikroskopowy. Podobnie z małży. Tutaj są małże, które arka, prawda, i pekten i tak dalej. Różnych odmian jest tutaj wiele tych małż, małży. Też były cięte skorupki brane pod mikroskop. Jak pod mikroskopem wyglądają skorupki ślimaków? Tu mamy poszczególne gatunki. Tutaj widać ich budowę. To są zdjęcia robione przy jednym polaryzatorze w mikroskopie polaryzacyjnym bez skrzyżowanych polaryzatorów, a więc światło jest jeszcze niepolary-, niespolaryzowane. A tutaj są obrazki tych samych struktur pokazane w świetle spolaryzowanym. No widać charakterystyczne, wspaniale widać układy właśnie poszczególnych elementów krystalicznych, samą strukturę, widać jak te warstwy się tutaj zmieniają. Widać, że co skorupka, to ta struktura tej skorupki jest inna. To są rzeczy zróżnicowane, mimo że zbudowane z konchioliny i węglanu wapnia, ale sama struktura jest dość złożona. No pięknie reaguje węglan wapnia na światło spolaryzowane, bo to są barwy sztuczne, otrzymane w wyniku zjawisk zachodzących między minerałami w preparacie mikroskopowym a spolaryzowanym światłem. Tutaj mamy małże, też zdjęcia zrobione bez użycia światła spolaryzowanego. Tu mamy skalę sto mikrometrów, więc powiększenie nie jest jakieś szalone. No widać grubość tej, tej skorupki, prawda, małży. Widać, że tu jest część przy ciele Taka struktura palisadowa. Tutaj zmienia się struktura muszli na taką jak gdyby warstwowaną. No i na powierzchni zewnętrznej ta struktura jest zupełnie inna, jakaś nie, nie powiedzmy niekrystaliczna, nie ma jakichś charakterystycznych cech. No i tu są poszczególne gatunki tych, tych małży, skorupek tych małży. Ktoś, kto się tym zajmuje, może sobie poczytać o tym dokładniej. A tu są ponownie zdjęcia tych skorupek, tych samych gatunków, tylko w świetle spolaryzowanym. Widać, że te struktury i krystaliczność struktur skorupek małży z Zatoki Weneckiej jest różna, bo tutaj mamy, prawda, jakieś takie palisadowe struktury drobnokrystaliczne. Tutaj mamy wyraźnie struktury kierunkowe, równoległe. No a tutaj wielkokrystaliczne, duże kryształy, stosunkowo duże kryształy rosną, prawda, od strony płaszcza małży do zewnętrznej powierzchni, zewnętrznej strony małża, a sama zewnętrzna strona małża jest pokryta taką jednorodną, litą warstewką. No można to wszystko długo opowiadać. To jest dla osób zainteresowanych taki wstęp, można sobie o tym doczytać w literaturze, choć nie ma za dużo informacji na temat mineralogii skorupek właśnie mięczaków. I dlatego Kasia została poproszona o napisanie, napisanie takiej pracy właśnie o tych skorupkach, o mineralogii. I bardzo pięknie się z tego wywiązała. Oczywiście to można kontynuować, tu jest szereg detali, które wymagają omówienia, wy-, wybadają poszerze-, wymagają poszerzenia badań, no i tak dalej, i tak dalej. A teraz popatrzmy na te skorupki przy pomocy mikroskopu skaningowego, a więc stosunkowo dużych powiększeń, bo tu mamy pięćset mikronów, czyli zero przecinek pięć milimetra. I możemy obserwować, jak w poszczególnych gatunkach, tych, które Kasia zebrała właśnie w Lido koło Wenecji, wyglądają struktury, struktury węglanowe, kalcytowe, prawda? Widać, że one się dość znacznie różnią układem przede wszystkim kryształów. Tu jest jakiś taki układ równoległy, są warstwy dosyć lite, ale też występują jakieś takie jak gdyby centra. To wszystko jest jeszcze pofałdowane dodatkowo. No natomiast tutaj mamy warstwę, e, powiedzmy sobie, o strukturze równoległej.
<clears throat> A na tym rosną kryształy węglanu wapnia wyraźnie kierunkowo. Także to jest bajka do długiego opowiadania. Chcę tylko Państwu pokazać, nie dało się wszystkiego umieścić w takiej prezentacji, bo to Kasia narobiła sporo. Także zostały wybrane tylko określone obrazki, określone struktury. Tu mamy z kolei małże, bo tam były ślimaki. No i też widać, że są różnice i to znaczne, bo tu na przykład na takiej warstwie krystalicznej rosną jak gdyby włókniste kryształy węglanu wapnia. Tutaj z kolei ta struktura jest jakaś taka nieczytelna. Widać, że to jest wszystko jakieś takie wielokierunkowe wzrosty są. Tutaj znowu w skorupce małży mamy takie jakieś centra węglanowe, prawda? To wszystko ma swój sens, swoje uzasadnienie. Dlaczegoś to tak jest. A teraz chcieliśmy się popatrzeć na skład chemiczny skorupek tych mięczaków. Najpierw ślimaki. A dlaczego to jest interesujące? Dlatego, że w pobliżu Wenecji, na lądzie, bo Wenecja jest na lagunie, prawda? Na wodzie jak gdyby zbudowana, na lagunie, która taki ląd, ląd, pogranicze lądu i, i morza w Zatoce Weneckiej, ale na lądzie jest miasto przemysłowe, nazywa się Mestre, w którym są normalnie fabryki, to przemysł ciężki jest, który prawdopodobnie zrzuca różne świństwa do Zatoki Weneckiej. Chcieliśmy sprawdzić, czy mięczaki, które tam żyją, ślimaki, małże, nie mają skorupek wzbogaconych w to, co te fabryki z Mestre zrzucają. Dlatego zostały zrobione analizy chemiczne. No i tu mamy węglan wapnia dominujący, dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Są ślady aluminium, to nie jest najgorsze. Metali ciężkich na razie żeśmy się w tych ślimakach nie dopatrzyli, ale jest chlor, no to wiadomo, woda morska, sód tak samo. Węgiel związany z konchioliną, tutaj w tej warstwie zawartość węglanu wapnia jest mniejsza, około sześćdziesiąt pięć procent. Tutaj jest znowu mureks, inny, inna odmiana, inny gatunek ślimaka. No i widać, że w jednej skorupce te wartości analizowane pierwiastków się wahają w tym samym gatunku, ale w różnych miejscach. Różnice co prawda są niewielkie, bo tutaj jest prawie siedemdziesiąt osiem procent, tutaj jest siedemdziesiąt sześć procent, więc dwa procent C A To pewnie C A C O trzy. Węglan wapnia też stabilny. Sód, który pewnie jest związany z wodą morską, pewne różnice wyka- wykazuje. Popatrzmy teraz na małże, jak to w małżach jest. No przede wszystkim w małżach jest nieco mniej węglanu wapnia, nieco mniej wapnia w ogóle niż w ślimakach. To jest bardzo interesujące. Tutaj na przykład zawartość wapnia w, w tym miejscu, prawda, wynosi no, trzydzieści osiem procent. Jest sód, który jest z wody morskiej, trochę potasu, nie za dużo. No i także dominuje węglan wapnia i domieszki z wody morskiej. Nie ma tutaj metali ciężkich. Urządzenie jest dość czułe, także jeżeli by tam był na przykład ołów, cynk albo coś innego ciężkiego, jak to się mówi, zrzucanego z fabryk Mestre, to by tutaj to wyszło. Więc po tej stronie, w pewnej odległości od tych fabryk, to ta odległość jest powiedzmy kilkunastu kilometrów, no woda jest dość czysta i te mięczaki mają niezłe życie. Jeśli chodzi o analizy fazowe, rentgenowskie, dyfraktometryczne, to oczywiście dominującym składnikiem przede wszystkim jest, jest kalcyt, który tutaj ma czyste takie piki, lub aragonit. No to jest odmiana C O dwa, tu opisany jest jako A, prawda, więc są skorupki, tu mamy Echinia, prawda, gatunek i on jest zbudowany przede wszystkim z, z modyfikacji kal-, kalcytu zwanej aragonitem. Natomiast pekten, taki ze skrzydełkami, no to ten głównie buduje skorupkę z, z kalcytu, prawda, jest kalcytu dużo. Tutaj jest dużo wniosków dosyć ciekawych, które proponuję, żebyście Państwo sobie przeczytali sami, nie będę ich czytał. No, bardzo piękne badania Kasia wy-, wykonała. Możecie sobie zatrzymać prezentację i sobie to wszystko przeczytać, osoby, które są zainteresowane. I tu jest dalszy ciąg właśnie tych wniosków, podsumowania. No najważniejsze to, że w zasadzie te mięczaki pomimo obecności fabryk w pobliżu są, że tak powiem, dosyć czyste, nie zawierają tych metali ciężkich w jakichś ilościach no, niesamowitych, może tam absolutne ślady są, no ale urządzenia, którymi żeśmy się posługiwali, zawartości metali ciężkich nie wykazały.
Także taka jest prezentacja i praca Kasi Paszek, bardzo piękna. Chcieliśmy jeszcze podziękować panu profesorowi Aleksandrowiczowi, właściwie dwóm, bo to jest tata, a to jest syn, prawda? Obaj są specjalistami od mięczaków, którzy bardzo pomogli w realizacji tej pracy, w interpretacji wyników, podrzucali literaturę. No i bardzo im właśnie też oboje jesteśmy wdzięczni, to znaczy pani magister już w tej chwili, no i ja jako promotor. Dziękuję i zapraszam do następnego spotkania. Miłego dnia.